Ostatnio dostałam wyzwanie, żeby odtworzyć outfit w stylu punk. Jako że ja nie identyfikuję się z tą subkulturą, a bardzo mi się podoba styl, chciałam to zrobić trochę bardziej w stylu Vivienne Westwood. Zaczniemy od tej spódnicy. Na razie to jest po prostu cyrk na kółkach, a nie Vivienne Westwood. Ta bluzka kompletnie nie jest w stylu punk, ale daje mi vibe bardziej Vivienne. Mamy szkocką księżniczkę. <laughs> To jest but, który się sprawdzi. Przydałby mi się gorset, a ja ubiorę taki top. Podoba mi się to, podoba mi się to. I perły. Chyba tyle wystarczy. Mam jeszcze takie coś, to też jest super, bo to są perły i łańcuch. No czy jest coś, co bardziej określa oba te style? Weź programu, bo ta kurtka to jest kozak, naprawdę jest przepiękna i wiem, że w stylu punk powinno być więcej takich ćwieków, jakichś... To powinno być brzydkie, a to jest takie za ładne jak na punka. To się może sprawdzić. I jakaś czarna, najprostsza na świecie torba, która nam tego nie schrzani. Fit na punka, inspirowany Vivienne Westwood, która ma bardzo dużo wspólnego z kulturą punk. Od 1 do 5 oceniajcie, jak wyszło, co myślicie i co. Widzimy się jutro.